Hej, hej, witajcie. Słuchajcie, dawno, bardzo dawno temu nie pokazywałem nic z World of Warships, no ale powiem szczerze, przez długi okres czasu w ogóle nie grałem. Nie wiem, ile to było, 2 miesiące, 3 miesiące. Nie wchodziłem nawet do gry, nawet nie wiem, co się działo, tak naprawdę nie wiem, jakie są zmiany w grze. Z tego, co widzę, to tylko mam tutaj na przykład plus 13, jeśli chodzi o umiejętności mojego dowódcy, no i tutaj będę musiał sobie delikatnie to rozkminić, jak to dokładnie wygląda. Natomiast wszem i wobec słychać, że dzisiaj jest ta fajna zabawa, czyli Battleship. Mamy tutaj tego typu piękny okręcik i jakiegoś tutaj fantastycznego kapitana. Co jest ciekawe, do tej pory nie było czegoś takiego i powiem szczerze, bardzo bym chciał, żeby na przykład była jakaś załoga na tych okrętach. Jeżeli mamy na przykład jakiegoś Orlina, to tutaj też byłoby wskazane na to, żeby nawet jakieś osoby się tutaj pojawiły. Byłoby to znacznie ciekawsze. A tak, to mamy tylko jednego tutaj kapitana. Gdzie on się teraz pojawi? Jestem bardzo ciekawy. O, jest z przodu. <laughs> Sympatyczny, naprawdę świetny gość i powiem szczerze, bardzo, bardzo bym chciał, żeby... O, zobaczcie, jak ładnie sobie sprawdza. Ach, beznadzieja. Nie miał kto wyczyścić luf dokładnie. O, jest i na bocianim gniazdku, to można tak powiedzieć ładniej. Dobra, co my tutaj mamy za okręcik? Battleship, żywotność 20 tysięcy. Pancerz od 6 do 88 mm, dobra, i jest ok. Artyleria, główna bateria 2 razy 2,5, aha, 500. Zasięg głównej baterii 9,6 km. Mamy tutaj torpedy, wyrzutnie torpedowe, zasięg torped 8 km, jedna torpeda. A, jakie obrażenia? Zaraz sobie dokładnie do tego dojdziemy. Manewrowość, kamuflaż, no to jest tak średnio. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wyglądają moduły. O, nawet możemy tutaj sobie wytwornicę dymu założyć do niego. Oczywiście grupa naprawcza ratunkowa, o, co jest ciekawe, ponieważ 40 sekund czas przeładowania, torpedy, 90 węzłów. No to nawet, że takie są, Dają radę, szybkie są. 8 km, 6 strzałów na minutę torpedami i maksymalne uszkodzenia 10 tysięcy. Torpedami 10 tysięcy. Główne uzbrojenie, pociski przeciwpancerne i odłamkowo burzące. Ok.
Zasięg maksymalny 9 km. No to dobra. Strasznie mi się to podoba. Nie dość, że jest taka fajna, sympatyczna muzyczka, to jeszcze ten kapitan, który robi tutaj fantastyczną robotę i naprawdę powiem szczerze, bardzo bym chciał, żeby takie właśnie jakieś humorystyczne obrazki, akcenty były bardziej zaimplementowane do tej gry. Fajnie, jeśli chodzi o... Dobra, wiecie co? Kooperacyjna, bitwa losowa. Czekajcie właśnie, czy można grać kooperację, czy raczej bitwę losową? Nawet nie wiem dokładnie, jak to wygląda, ale spróbujemy. Aj, sorry, opuść kolejkę, nie dorzuciłem sobie nic, jeśli chodzi o umiejętności, ale może zagramy sobie więcej niż jedną bitwę. Zobaczymy. Ruinberg w jacuzzi. <laughs> Kaczuszka jest beściarska. Naprawdę, podoba mi się. Co my tutaj mamy? Na minimapce przepraszam, to nie jest kaczuszka, to będzie jakaś orka bardziej. No. Dobra, rozpocznij. <laughs> Aha, czyli w jacuzzi, czyli pływamy sobie tutaj w jakimś małym niby. Kurde, rewelacyjnie to wygląda. Mamy tutaj taki strasznie duży kran. Jesteśmy takim malutkim stateczkiem. Ale ich jest 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tylko że mam tutaj bardzo małą minimapkę, więc pod tym względem jest nieźle. Zobaczmy sobie, jak to wygląda tutaj, jeśli chodzi o obrażenia. Maksymalne uszkodzenie 2,5 tysiąca, 1600. Spróbujmy sobie założyć te pepeki. Action Station. Jak wygląda ją kwestia? Aha, do przodu! <laughs> Ale zobaczcie, jak szybko przeładowują się te torpedy. Pyk. I następna leci. Prędkość 27 węzłów. Pyk. I następna torpedka. Da się powiększyć minimapkę? Da się powiększyć minimapkę. No, zdecydowanie warto ją mieć taką większą. O, jest na 10 kilometrach. I dobrze pamiętam, to jest 8 kilometrów. Ła. Dostał za 1000, ale mnie tutaj strasznie obija gość, no.
Jupi! Świetnie to wygląda. Za 200. Jeszcze dodatkowo fajne odgłosy. Ładnie, za 1900. Coś mi tutaj zaraz w coś wpłynę. Ała. O kurde.
Torpedoes direct front.
Cofaj, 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 cofaj. Misiek, cofaj. A, zaraz mnie wykończą.
The ship is on fire.
Enemy cruiser foundered.
Problem solved, sir.
Zobaczmy, jak działają hajeki. Za 1000. Za 2000.
The ship is on fire.
Smoke generator started.
O, lipka. Dobra, zaraz mi się tutaj naprawi. Za 1000. Okej. Dobra, już skręcajmy. A, on stoi.
Main turret critically damaged.
Smoke generator started.
No i w tym momencie mnie załatwią.
Torpedo dead ahead.
A, i załatwię swojego.
Don't fire at your ally.
Ale spróbujmy go staranować. Aj, niestety. Już byłem pewny tego, że mi się uda staranować kogoś. Czekajcie, to, że dostałem jeszcze jakiś medal. Walka morska, zalewanie. Zniszcz okręt wroga przez zalanie. <laughs> Ale zabawa jest fantastyczna. No ale muszę sobie jeszcze troszeczkę swojego dowódcę poprawić. Ze względu na to, że będzie miał więcej umiejętności, powinno to działać lepiej. Niestety dostałem... Ależ to fajnie brzmi.
Bitwa jest na razie wyrównana. Nie wiem dokładnie, ile zrobiłem, ale za bardzo się tutaj wziąłem troszeczkę do przodu, wypchałem i na takie zabawy raczej powinno się z tyłu przeczekiwać. Czemu on nie strzela w ogóle? Dopiero teraz strzelił jeden raz. A, chyba liczy tylko i wyłącznie na torpedy. A, jak widzicie, rzucił sobie teraz dopiero torpedę. Nie wiem zupełnie po co, no ale dobra, nieważne. Gorzej, bo z drugiej strony zaraz go tutaj obiją. Nie torpedami, gościu! Ja wiem, że zwykłymi pociskami czy torpedami byłoby lepiej, ale no cóż. Dobra, na razie wygrywamy. Świetna zabawa. Jest, torpedka płynie. Dostanie. Aha, i do jego zniszczyli, więc akurat już niewiele to daje. <laughs> Fantastico. I został jeszcze tylko jeden okręt w drużynie przeciwnej. Pokeboat Destiny 336 jeszcze mi został. A jak widzicie, no coś słabo mi poszło, tylko jeden zniszczony. Jestem bardzo ciekawy, ile mi się w ogóle udało zrobić. Trzeba zapamiętać, pływamy w pewnej odległości <laughs> i tak będzie najlepiej ze względu na to, że... Okej. Jupi! Tamten się chyba jeszcze jest podpalony, więc będzie lepiej, ale jak widać... O, co jest? Z 2 kilometrów zniknął? Nie spenetrowało tutaj 5000. Dobra, wykończone, ładnie. Niektórzy sobie naprawdę to nieźle poradzili. 0, 0, 0, zwycięstwo, element zaskoczenia, wynik drużyny. No nie pokazuję, raport szczegółowy, 14 tysięcy damage'u zrobiłem, odbudowkowo burzące mi 3000 i spowodowanie zalania 7000, ładnie, trafienia 8000, no łącznie dajmy to 15, 30, tam parę tysięcy, dużo, niedużo, ale zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Z tym, że w tym momencie to ja sobie już wezmę, zmienię umiejętności dowódcy. Tylko muszę, powiem szczerze, że nie wiem, jak to jest teraz. Trening strzelecki.
Żywotność okrętu to jest do naprawy gaszenia, rozeznanie w sytuacji, czyli mamy... Dobra, tak w ogóle to ja... Czekajcie. 2 razy 500 mm. Czyżby mi to w ogóle nie działało wtedy? Jeżeli mielibyśmy dodatkowe uzbrojenie do 139 mm, więc to najprawdopodobniej nic mi to nie da. Dajmy sobie jeden. A, to tak naprawdę bez znaczenia. To może dajmy tak. Czekajcie, tylko tu jest szybszy obrót. A, bez znaczenia. Jedziemy dalej, następną bitwę. <laughs> Ale to fajnie wygląda. 56 sekund do rozpoczęcia rozgrywki. No to powiem szczerze, że tutaj rzeczywiście długo trzeba będzie czekać. I znowu mnie wyrzuciło na środek, więc wiecie co, ja sobie chyba zrobię w ten sposób, że raczej popłynę nie tak jak poprzednio przez środek, tylko popłynę sobie gdzieś tam boczkiem i wówczas dopiero będę mógł tak naprawdę spróbować zagrać inaczej. Ze względu na to, że no fajnie wszystko, ładnie, pięknie, możemy tutaj dużo zrobić, no ale niestety, czekajcie, co to w ogóle jest? To jest, aha, to jest wytwornica dymu. Czas przeładowania 15 sekund, aktywny przez 1 sekundę. Szybciutko się przeładowują torpedy. Co prawda ta torpeda jest jedna i co ciekawe, można ją aktywować tylko i wyłącznie do przodu, ale co jest fajne, że zasięg tych torped jest naprawdę niesamowity. 8 km, tier nieokreślony, więc tutaj pod tym względem dobra.
General quarters.
Trochę wolno się to rozpędza. To można mu tutaj zarzucić. Pyk. Puk, puk. Fajnie to brzmi. I zrobimy zaraz jeszcze jedno puk, puk. Puk, puk. Dobra. Przeciwpancerne ładuj. Dobrze jest z tym pomyślane, że okręt ten nie może strzelać tymi.
Enemy force detected.
Czekajcie, to jest pod T. Nie może strzelać do przodu, w bok tymi torpedkami, ze względu na to, że byłoby to już mniej ciekawe, mniej interesujące i duże ułatwienie.
Generator started.
No tak, to możemy sobie... Tu był gdzieś gościu. Ping, ping! 11 km, jeszcze za daleko. Aha, rozbijam się mniej więcej od tej mini wyspy.
Torpedoes to starboard. The ship is on fire.
Problem solved, sir.
Torpedoes astern.
Dobra, teraz się spróbujmy wstrzelić w tego gościa, żeby mnie tutaj nie drażnił tak bardzo. Tak, czekajcie, on jest na 6 kilometrach. Dobra, dostaję tak gdzieś po 700, więc spróbujmy sobie burzaczki zastosować. A, zaraz, czekajcie, bo ja chyba odpływam za bardzo poza mapę. Kurczę, jestem sam przeciwko dwóm. Okej, zniszczyłem mu. Aha, on się teraz ustawia tak, żeby do mnie walnąć, torpedami. Okej. No to torpedka w kierunku tego gościa. Kurde, jestem sam.
Torpedoes direct front.
Dobra, masz podpalando.
The ship is on fire. Problem solved, sir.
Dobra. Chyba dostajesz trochę bardziej. Na 1600. Dobra. Jesteś załatwiony, gościu. A teraz ciebie tutaj zaraz załatwię.
Torpedoes dead ahead. Our victory is in sight.
Tak jest, drugi załatwiony. Pięknie. Nawet nieźle mi z tym wychodzi. A, mamy tutaj jeszcze jednego.
Victory is in sight.
Muszę sobie przestawiać znowu ustawienia klawiatury ze względu na to, że jak widzicie, grałem dosyć dawno i tutaj mi się pozmieniało, nie mogę sobie jakiegoś szybkiego przybliżenia zrobić. Kurczę, tamten ma dosyć dużą ilość hapsa, więc no powiem szczerze, na razie nie ma co za bardzo szaleć. Ale mam już dwa fragi na swoim koncie, 34 trafienia, dwa trafienia torpedą, dwa zalania, dwóch zniszczonych i dwie podpały. No a z tą podpałą to jest słabo, ale no cóż. <laughs> Ależ zabawa jest. Powiem szczerze, że nie gustuję w te... O, 29 węzłów już mamy. Nie gustuję w tego typu jakichś takich niby pseudo zabawach, które tutaj mi, że tak powiem, no, trochę inaczej działają, takimi bardziej prostymi zasadami, ale... Dobra, on tutaj będzie skręcał, także na razie walnijmy sobie torpedkę. Następna torpedka. Jest podpalonko.
A chyba mnie załatwi torpedą. Cwaniak. 6 zniszczył. Ja dziękuję. Ja się załatwiłem sam, bo w sumie niepotrzebnie sobie dodatkowo jeszcze tutaj... A jeszcze jednego zniszczy? Nie, już tym razem nie. Tak jest, załatwiony. Wynik drużyny. 13, 2, no tym razem zrobiłem 20, 35, no i ponad 40 tysięcy, jeśli chodzi o obrażenia. No i powiem szczerze, wygląda to rewelacyjnie. Zdobyto osiągnięcie początkujący kapitan, zwycięstwo. No i tak to mniej więcej wygląda. Powiem szczerze, rewelacyjnie, bardzo mi się to podoba i no i byle tak dalej, bo naprawdę tego typu zabawy są bardzo mile widziane, szczególnie przeze mnie, ponieważ zwykłe jakieś takie, tak jak powiedziałem już wielokrotnie, jest kapitanek. Jakieś takie rozgrywki po pewnym czasie się nudzą. O, tak jest. Jestem królem mórz, władcą przestrzeni jest tutaj. No cóż, mam nadzieję, że wygracie w tą zabawę i że wam się to podoba. No oczywiście możemy tutaj dzięki temu zdobywać jeszcze dodatkowo medale, znaczy nie medale, tylko flagi, a kredyty. Nagroda za wygranie jacuzzi wydano. Także warto sobie nawet grać tylko i wyłącznie po to, aby zdobywać właśnie flagi, bo one się oczywiście przydają. Im wyższy poziom, tym one są bardziej przydatne. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Jeżeli tak, skomentujcie go i widzimy się w następnym. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. A jeszcze pomachajmy ładnie kapitanowi. Hej.